No i tak, na początku zaczniemy od generała mojej drużyny, albo raczej generalicy, bo wywalczyły mi ten tytuł same samiczki, ponieważ ja właśnie samicami lotuję. I jest to, <laughs> jakby nie było, córka szaleńca. W tym roku miała 10 konkursów na 10 wkładań. Wybitna <clears throat> samica. Ona nie miała najlepszego wyniku w tej drużynie. Akurat przedostatni, że tak powiem, wynik. Piąte miejsce. No ale super samiczka i dla mnie to jest właśnie generał tej drużyny, generał całego gołębnika. I co więcej, może gdyby poszła na ostatnią trzysetkę, bo jej nie włożyłem. No ale co tu gdybać, jestem taki szczęśliwy z powodu bo z wicemistrza, bo miała szansę jeszcze wynik poprawić. No ja nawet nie patrzyłem, jakie tam mają wyniki i tak dalej, więc i tak wyszło super i rewelacyjnie, więc to jest córka. Ej, wyrywasz się. O, już się tutaj ładnie dopierzyła. Ej, oj, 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 oj. Ona ma 10 konkursów, także i 500, wszystkie loty. Piękna, piękna samica. No i tu druga samica, ona akurat wynik miała jakby <clears throat> najgorszy, szósty z tej drużyny. Choć jest to świetna samiczka, jest ona córką najlepszej lotniczki rocznej, nie wiem tam z którego to roku. Ma już chyba z 3 razy pierwszy konkurs, chyba nawet na rejon zrobiony, czyli na 3 oddziały. A to musiałbym sprawdzić dokładnie. No super szpicowa, wiele tych szpicowych konkursów ma nie tylko w tym roku, ale w latach poprzednich. Tamta była rocznik 2016, czyli czterolatka. To jest 2017, czyli trzylatka. No piękna samica, super, super, super samiczka. Ona ma jeszcze jedną lotkę do spierzenia. W ten sposób wygląda. <clears throat> Te dwie pierwsze prezentowane akurat ten wynik miały najsłabszy, na 4 pozostałe już miały wynik rewelacyjny. Teraz Wam pokażę dwa najlepsze gołąbki z tej drużyny i są to siostry.
<coughs> Prezentowałem już je na filmiku o sztolach i rudych. Także są to siostry, córki mojej starej sztolki i córki rudego, którego wam tam prezentowałem, więc obie te samiczki były prezentowane na filmiku. O, ale jakie plecy tu ma. Ta się już też ma ostatnią, czy... Zaraz, zaraz. Nie no, jedna została jeszcze do 3, 6, 9. Jedna jeszcze do spierzenia, tak. Tu się już wypierzyły, jedna lotka jeszcze do wymiany. Jest to wnuczka szalonej. Jednocześnie. I to jest siostra tej prezentowanej przed chwilą, Ruda. No gdybym miał 6 takich, to ona ma koeficjent 14, więc 6 takich dałoby 60, 85, no. Tak, dobrze mówię? Około 85 by dało, 6 takich by wylatało gdzieś taki koeficjent. Jej siostra robi więcej konkursów, bo już jako roczna miała 10, ta wtedy miała 9 jako roczna. Ale odnoszę wrażenie, że ona jest troszeczkę jakby szybsza. Może czasami zawodzi na lotach częściej niż jej siostra, ale za to może troszkę szybsze te konkursy robi. Siostra w życiu nie miała pierwszego konkursu na oddział, chociaż robi czołowo, jest moją drugą lotniczką w kategorii A. A ta już ma 3 konkursy. <clears throat> Pierwsze i to w ogóle 2 razy pierwsza na rejon, na 3 oddziały w swoim życiu, także no, rewelacyjna, rewelacyjna ruda samiczka się wyrywa. Ej, ej, ej. Będzie sparowana z synem 901, w sumie jest sparowana, cały czas była z synem 901. No i tyle, no, super, super asica. Jest to trzylatka, także jedna ta stara babcia jest czteroletnia, 4 były trzyletnie i jedna była dwulatka w tej drużynie. Także to mamy cztery moje wybitne samiczki zaprezentowane. Oczywiście to jest sztol, rudy i wnuczka szalonej. No i tutaj <clears throat> akcent taki, że to jest samiczka od mojego kolegi Adama Zenke. Oryginalna. Ona już też ma 3 razy pierwszy konkurs, tam kiedyś dyplomy pokazywałem. W rejonie ma raz i 2 razy, znaczy 3 razy w oddziele, w tym w rejonie ma No mniejsza o to, super szybkie konkursy robi, czołowe konkursy, pierwsze konkursy. No ona i ma pierwszy konkurs 500 km zrobiony, także wydaje mi się wybitna, wybitna samiczka, bardzo udana z 17 roku od mojego kolegi, także innej krwi. Także no tą nową krew <clears throat> tutaj też rozprowadzam troszeczkę na moim gołębniku. No i piękna, piękna taka samiczka udała się, także pozdrowienia dla kolegi Adama w tym miejscu. Też to samiczka trzyletnia. No i zobaczymy, mam nadzieję, że jako czterolatka teraz jeszcze fajnie się będzie spisywała, bo wszystkie te samice będą normalnie dalej lotowane. Będą walczyły. W sumie te same gołębie w zeszłym roku wywalczyły mi drugiego wicemistrza okręgu, ale za to w kategorii B, także tu się niewiele zmienia. No szybkie ptaki po prostu w tym <clears throat> roku udało się zestawić kategorię A. Tu widziałem swoją szansę, więc wysłałem kategorię A i się udało. No i tutaj jest najmłodsza, dwulatka, co nie znaczy, że najgorsza. Zrobiła w tym roku 9 konkursów, wszystkie bardzo fajne, bardzo szpicowe. <clears throat> Jest to samiczka z takiej wnuczka mojej super pary z Ludoklasensów. Co śmieszne, jest naparowana na swojego brata. Tak się akurat sparowała tutaj na gołębniku, jest sparowana ze swoim bratem. Także o, ta już akurat ostatnią lotkę wyrzuciła. Wnuczka szaleńca też. O, białe piórko. Także tu są włożone moje ludoklasensy. No i tyle no. Fajna samiczka, dwulatka. Duże nadzieje z nią wiążę. Fajnie się sprawdziła. Fajnie poleciała. Ej, ej, nie wyrywa się. Jakieś nerwowe te samice ogólnie są. Także to jest moja cała szósteczka. Wszystkie sześć zaprezentowałem chyba tak. Córkę szaleńca bezpośrednią, potem wnuczkę szaleńca, potem dwie wnuczki szalonej. To są cztery. Adam Zenkę, no i tu Ludo Klasens i wnuczka szaleńca. Także to są te samiczki, które przyczyniły się do mojego wielkiego sukcesu w sezonie 2020. Dziękuję kolegom, koleżankom za uwagę. Dobrylot.